Popatrzcie, takie coś znalazłem. Co ciekawe. Pioner Official Gameplay Trailer. I to jest połączenie MMO, survivalu, FPS elementów i gra oferuje angażujące PvE misje, PvE misje, tereny PvP, unikalny crafting system, szeroki arsenał broni, progresję postaci, która wspiera różnego rodzaju playstyle. No i jeszcze bogatą historię. Gra ma być dostępna w 2025 roku na Steamie. Zastanawiam się, skąd pochodzi ta gra, czy to są Ukraińcy, czy to są Rosjanie, ale rzućcie okiem na giereczkę.
Many people believe that we have a purpose, as if we had been brought to Tartarus for some
Rosjanie? Okej.
reason.
GFA Games. Nie wiem, co oni zrobili wcześniej.
But they're deceiving themselves. Trust me, Emissary, will is the only thing that matters. It creates the hunger, aspiration,
Wiecie, to wygląda trochę jak taki Stalker po prostu MMO.
and the ability to challenge the island, to find a true desire.
Połączenie może jakiegoś Tarkowa?
So tell me, Emissary, why are you here?
Jaurej, dziękuję bardzo. 20 miesięcy z rzędu już.
Siemka.
Siema, dziękuję ci bardzo za 20 miechów
What is your wish?
wspólnych. No, popatrzcie, jest taki post-apo klimat trochę. Macie jakieś nadnaturalne zdolności, potwory specyficzne, zombiaki też są. Takie to interesujące też się wydaje. PvE. Paskudy.
There are people that are just like me.
Dzień dobry, dżentelmeństwu, cześć miłego. I też miłego życzę. Stalker Extraction Shooter. Właśnie nie wiem, czy to będzie Extraction. Te strefy PvP wydaje mi się, że mogą być Extraction. Zaraz przejdziemy do głównej strony, zobaczymy, co tam jest napisane. Że w trakcie wojny Ruscy mieli zakazanego Stalkera. Oni tak bardzo chcieli mieć grę w takim klimacie, więc sami sobie zrobili. Okej, zobaczymy, jak im wyszło.
Nienawidzisz strzelanek?
The same kind of hellraisers.
Superbot?
We fight savagely with each other on the garbage dumps. Like to the death.
4 osoby w ekipie.
Fight for the loot. You can end up dead anywhere. Literally kicking the bucket in the closest ditch. Keep your eyes wide open. Otherwise, they'll chew you to pieces. There are plenty of monsters around here, and it just so happens that the most dangerous of them walk on two legs.
Myślicie, że tutaj są też buildy pod melee combat? Chłop tutaj tam bliski dystans klepie. A w ogóle Tarkov też jest od rosyjskich deweloperów?
In general, you're better off roaming around the island with your own people.
A, okej.
Your buddies will be there to help if something happens.
O panie, ale tu ekipa, tu jest 6 osób. <laughs> Jest giga chat.
However, there are even scarier creatures dwelling here. Creepy experiments.
A czekaj, to jest dalej PvP?
However, around the island with your own people. Your buddies will be there to help if something happens.
No, ciężko powiedzieć.
However, there are
Cześć Zielonski, dziękuję bardzo za 14 miesięcy, 8 miesięcy z rzędu.
Cześć.
Cześć, dziękuję bardzo za subskrypcje wszystkie. Jak komuś tam Prime siedzi, to też możecie rzucić. Dziękuję bardzo, wszystko idzie na AlterMMO jak coś, nie na rachunki.
even scarier creatures dwelling here.
Ani sushi, ani na dziwki.
Creepy experiments. Monsters capable of putting dozens of our brothers in their graves. Run away from those kinds. As far as you possibly can.
Też są, widzę, że rodzaj rajdu, Misza, <laughs> PT2. Ej, ładnie to wygląda nawet, tak wizualnie, wiecie? Ale ta stylistyka jest taka... Czuję tutaj takie kreskówkowe zabarwienie w tej stylistyce, ale nie wiem, o co chodzi. Tak to odbieram. Coming out 2025. Te proporcje może bohaterów tak wyglądają? Dekorator, jak będzie można kupić dziwkę w item shopie, to wtedy pójdzie na dziwki. Możemy się tak umówić? Dobra. I rzuciłbym okiem jeszcze, czy coś jest. Gameplay. Bo z kiedy to ten filmik był? 11 grudnia. Dziękuję bardzo. Magialena. A, Zieloński sprezentował.
Zielonski gifted a tier 1 sub to Madzialena. They have given 5 gift subs in the channel.
To chyba na Dzień Kobiet jutrzejszy w takim razie, Magielena. Gratuluję. Dzięki, Zieloński.
Dekorator. Dziękuję bardzo. Kurtyzany zawsze dam.
Na kutyzejni zawsze dam.
<laughs> Kutyzyni. Kutyzini. Co się stało? Zielonski ci wykupił suba, ale Magdalena, nie przejmuj się, to nie za twoje pieniądze. To za pieniądze Zielonskiego, ale ty dostałaś. Po prostu ci sprezentował. Nic się nie przejmuj. Ej, i tutaj sprzed 8 miesięcy, widzowie, jest gameplay 22-minutowy aż.
Every
Rzućmy sobie okiem tylko na początek może? Bo tutaj są jakieś takie trailerowate rzeczy. Nie, to jest wszystko powycinane, takie bardzo dynamiczne to wszystko.
as you can. Or and on upgrading your character.
A, i tutaj macie, okej, tu pokazane jest menu, widzowie. To w sumie bym sobie rzucił okiem na to jeszcze. I zaraz jeszcze zobaczymy na
Oh yes, quests can be completed single-handedly or with friends. You can even have a dialogue with an NPC as a party.
ich stronę.
Explore the regions and gather info about the world and its mysterious past.
Nie dość, że przystojny, to jeszcze kasiasty.
Rest in any of the settlements, spending time in bars or playing mini-games.
A nie wiem, Zielonski mi nie wysyłał swojego zdjęcia.
Trade for resources and try to gather as much as you can. Pioneer has progression levels, and after each level up, you get one skill point to spend on upgrading your character.
Macie drzewka talentów, widzowie. On te drzewka talentów dość liniowe, ale tu chyba bardziej o to chodzi, które w ogóle drzewko wybierzecie. To jest powiedzmy taki nieliniowy wybór.
This can make playing easier, but without creating builds, you won't have that big of an advantage on the battlefield. Yes, your armor and weapons itself are quite
<laughs> O pierdzie. Jakbyście mnie zapytali, jak sobie wyobrażam ruskiego, to dokładnie tak, jak tego chłopa, nie? <laughs> Niezła jest immersja tam będzie w tej giereczce komputerówce, no.
more important. Upgrading and efficiently using your equipment is what actually shows your progress through the game.
<laughs> No co jest, kurna, ty? Normalnie trzy paski są, przeciwnicy dresik noszą. Nie, nie, no właśnie o to chodzi, że coś, tu są takie elementy, że mam wrażenie, że jest tutaj takie zabarwienie komediowe. Bez kitu. Na Steamie będzie Sebek, na Steamie będzie gierka.
Actually shows your progress through the game.
Черт, ты выпендривались? Нечего было выеживаться.
Just like certain monster slayer, a skillful character in Pioneer needs two guns, one for killing monsters and another for punishing teammates or, rarely, other players.
A powiem wam, że te sowieckie gierki też mają jakiś w sobie klimat, nie? Inna kultura. Nie bez powodu też motyw się często w serialach pojawia.
You can enhance your weapons or modify your equipment on the workbench, but every step of it consumes resources. Weapons can be modified more comprehensively by upgrading a submachine gun to a machine gun, for example, or by just adding modules which increase your weapon stats on the move.
Ulepszać można. Moduły. Ej, ładnie to jest zaprezentowane wszystko, wiecie, to nie...
Upgrading the most
Wydaje się, że to nie jest gierka zrobiona na odpierdziel. Ładnie to jest tutaj takie, wiecie, cyk, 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 pokazane, jakie modyfikatory możesz powprowadzać.
interesting and powerful equipment demands unique blueprints and resources.
Tutaj co najwyżej ta czcionka u góry to taka mobilkowa trochę.
And that's the catch. The rarest of the loot can be found only on the right part of the island. The right part of the Pioneer Island consists of two regions, the Midlands and Shadowlands.
Cześć Chrisu.
These territories are home to PvP
Dobra kategoria. Dobra jest kategoria. Widzowie, zawsze ustawiam taką kategorię, żebyście właśnie nie pytali, co będziemy robić, bo zawsze oglądamy na początku filmiki, a później gramy to, na co jest kategoria ustawiona.
PvE zones and clan wars. The gameplay here feels more like survival. Another player encountered here is likely to be an enemy, and the local creatures are decidedly more dangerous and ferocious. These two regions lack quests and are much less forgivable with regard to the players. You can lose all the resources you've spent time and effort gathering. At the same
Czyli widzowie, tryb pod risk and reward. Możesz wszystko stracić. Dużo łapek w dół. Pytanie dlaczego? Pytanie dlaczego? Co się tutaj nie podoba? Aha, release date 2024 lub później, no to już się coś nie zgadza. Jest jak jest. Oho, hype training, skrzyneczka. Można się na betkę zapisać. A, i będzie na konsolę, widzowie. Xbox, PS. Będzie też na konsolach. Gameplay, frakcje, arsenał, bestiary. Można rzucić okiem, człowieku, jacy są przeciwnicy. Proszę bardzo, jakie feature'y mają. <laughs> Leszy nawet jest, pająki, robale. Takie, wiecie, uniwersum jest takie, że można tam popuścić wodze fantazji, nie? Strona internetowa też jest ładna, widzowie. Tutaj mamy frakcje, do których możemy, pewnie jakąś reputację możemy wbijać. No kurde, nie wygląda to źle, nie? Nie wygląda to źle.
Pioner. 2025 jest tylko rok wydania, nic więcej nie ma. Ale na Steamie będzie dostępne jak coś. Tylko ciekawe, buy to play? Czy jak to będzie? Jest jakaś informacja? Pioner. Buy to play. Buy to play. I piszą, że wierzą, że free to play to paradoksalnie najdroższa dla gracza forma płatności. Nie dodadzą żadnych przedmiotów innych niż kosmetyki w in-game store. A, i będą chcieli dać trial, żeby ktoś mógł sobie przetestować, zanim gierkę kupi. Brzmi dobrze. Brzmi dobrze, ale wiecie, ile razy już to czytałem, słyszałem i tak dalej. To i tak ruskim nie ufam. Ja mam, Magdalena, taki problem z tym, że nigdy nie jestem w stanie zrozumieć tego upraszczania, że Ruscy źli albo tamci dobrzy, bo w obrębie każdej społeczności są różni ludzie. Są źli ludzie i dobrzy ludzie. Może jest jakaś statystyka, która świadczy o tym, że w tej narodowości jest więcej złych ludzi niż dobrych ludzi. Ale zawsze jest to mieszanka w tej czy innej proporcji. A tu, wiesz, to są game developerzy, a nie chłopy, którzy na froncie walczą albo po prostu chcą wycyckać resztę Europy. No jest zawsze takie, zawsze to jest bardziej skomplikowane, niż się wydaje. <clears throat> Chyba nie, Kula, wystarczy jedna taka. Następnym razem ewentualnie to możesz wrzucić na Discorda.